Społeczna Szkoła Podstawowa imienia Małego Księcia w Tarnobrzegu może pochwalić się olimpijskimi sukcesami swoich uczniów. Tytuły laureatów i finalistów zdobyli z takich przedmiotów jak biologia, język polski i język francuski. Osiągnąć naukowy sukces nigdy nie jest łatwo. W tym roku było to jeszcze trudniejsze ze względu na trwającą pandemię i nauczanie w trybie zdalnym. Mimo to uczniowie Małego Księcia uzyskali bardzo wysokie notowania w konkursach przedmiotowych organizowanych przez Kuratorium Oświaty w Rzeszowie. Poznajmy tegorocznych laureatów i finalistów konkursu z języka polskiego przygotowywanych przez polonistkę Annę Dumę.
Przygotowania były ciężkie, ponieważ były zdalne. Spotkania odbywały się zarówno zdalnie, jak i stacjonarnie się zdarzało. Pani Ania, która przygotowywała nas, polonistka, tworzyła dla nas różne testy i bardzo przyłożyła się na pewno do tej pracy.
Czy jest to dla Ciebie duży sukces?
Według mnie tak, ponieważ trzeba było dużo włożyć w tą pracę, przeczytać dużo tekstów, oglądać filmy i było to poświęcenie, ponieważ trzeba było połączyć jakby ósmą klasę, przygotowania do egzaminów, do przygotowań do olimpiady.
Przygotowanie w formie zdalnej było trochę trudniejsze z racji tego, że nie miałyśmy bezpośredniego kontaktu z nauczycielem, ale z drugiej strony mam też wrażenie, że mogłyśmy bardziej postawić na samorozwój. Wsparcie nauczycieli było ogromne, bez pani Ani nigdzie bym nie zaszła, ponieważ motywowała nas również cały czas i przygotowywała materiały. Było trudno, ale opłaciło się.
Laureatką z języka polskiego jest również Oliwia Ciba. To jednak nie jedyne jej osiągnięcie. Zdobyła również tytuł finalistki konkursu biologicznego, a także Ogólnopolskiej Olimpiady Języka Francuskiego.
Z języka francuskiego Oliwia Ciba została finalistką Ogólnopolskiej Olimpiady Języka Francuskiego i stawała w szranki z maturzystami i była jedyną uczennicą szkoły podstawowej, która w tym konkursie, w tej olimpiadzie brała udział. Jest finalistką, za 4 lata, gdy skończy liceum, ma 100% matury rozszerzonej już w kieszeni. I pani Małgosia Bukowska przygotowywała do olimpiady z języka francuskiego.
Generalnie każdy z tych konkursów miał jakieś swoje głębsze znaczenie, w sensie francuski był bardziej hobbystycznie i po prostu postanowiłam zrobić krok dalej. Język polski, szczerze mówiąc, był trochę nastawiony bardziej pod egzaminy, a biologia wyszła dość nieplanowanie, ale też otworzyła jakieś inne perspektywy.
Domyślam się, że kosztowało Cię to dużo pracy.
Tak, ale myślę, że z przygotowywaniami do trzech konkursów jest łatwiej niż do jednego, łatwiej się było zmotywować.
Duży sukces osiągnął również Szymon Jagusztyn, który uzyskał tytuł laureata w konkursie biologicznym, będąc uczniem klasy piątej. Jak ty to zrobiłeś?
Tak szczerze mówiąc, to ja sam nie wiem. W pierwszym etapie w miarę dużo wiedziałem, interesuję się przyrodą. W drugim etapie był dla mnie najcięższy, ale również jakoś trudem pracy i z pomocą nauczycieli i rodziców dałem radę. No i trzeci etap był dla mnie łatwiejszy, no i udało się zająć bardzo wysokie miejsce.
Ale wiesz, że ty pokonałeś starszych od siebie kolegów z ósmej klasy?
Wiem, <laughs> wiem. Jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony.
Jesteśmy, no, można by powiedzieć, że usatysfakcjonowani tym, że ciężka praca na zdalnym dała efekty takie. Również tutaj, tak jak mówię, no, dziękuję i nauczycielom, uczniom, którzy podołali w 100%, no, oraz rodzicom, którzy wspierają i tam w domu również, w tym zaciszu domowym, pomagają, wspierają jak tylko mogą.
W nagrodę za trud włożony w przygotowanie do konkursów laureaci i finaliści pojadą na tradycyjną wycieczkę.